Cześć, z tej strony Paulina Klepacz, a to podcast Samomiłość. W poprzednim odcinku mówiłam o pierwszych razach, ale takich pojmowanych jako rozpoczynanie, wchodzenie na ścieżkę seksualną. Więc inicjacja, debiut seksualny, możemy tak to nazwać. Ale też wspomniałam, że pierwszych razów w naszym życiu może być naprawdę mnóstwo. Że ta inicjacja, która postrzegana powinna być raczej jako proces, jest bardzo ważna. Wiąże się z, z pewnym nowym etapem w naszym życiu. Etapem, który, który jest też bardzo złożony. W seksie naprawdę mamy wiele do odkrycia. Oczywiście, jeśli tylko chcemy, bo to, co jest ważne, to to, że możemy, ale nie musimy. I to, czy uprawiamy seks, jaki uprawiamy, jak dużo, nie powinno stanowić, wpływać na naszą wartość, poczucie własnej wartości. To nie powinno być żadne kryterium do oceny, ani autooceny, ani tego, żebyśmy byli oceniani przez inne osoby. Niestety my bardzo często, gęsto lubimy wykorzystywać tutaj seksualność jako takie kryterium, ale, ale właśnie dlatego o tym mówię, że, że czas z tym skończyć. Na moim Instagramie jakiś czas temu zadałam pytanie właśnie o to, jaki dla Was był ważny pierwszy raz. I pojawiły się bardzo fajne odpowiedzi właśnie, że to był na przykład pierwszy seks analny, pierwszy seks oralny, pierwszy pocałunek, pierwszy seks z dziewczyną, pierwszy trójkąt, pierwszy seks w miejscu publicznym, pierwszy one night stand, pierwszy seks po porodzie, pierwszym, drugim, trzecim. Pierwszy seks, kiedy osoba odpowiadająca czuła, że jest faktycznie w relacji takiej, gdzie jest kochana i kocha. Pierwsza samomiłość, ale też pierwsza rozmowa w ogóle o, o seksualności z partnerką, czy też z partnerem. Pierwszy orgazm. Więc jak widzimy, w tym naszym życiu seksualnym dużo, dużo tych nowości może się pojawić na każdym etapie. I też kiedy zapytałam w kolejnej ankiecie, zadałam kolejne pytanie, czego chcielibyście spróbować i chciały, no to okazało się, że, że wcale tutaj nie ma takich rzeczy, gdzie, gdzie myśląc o jakichś eksperymentach, często, gęsto pierwsze, co przychodzi nam na, na myśl, to B D S M, kink. Raczej, raczej właśnie, że, że było to lizanie, że był to trójkąt, że był to dirty talk. Um, I właśnie też eksperymenty, które wiązały się z tym, żeby seks był homoseksualny, żeby to było na przykład podduszanie, ale, ale generalnie te odpowiedzi były bardzo różne i też pokazywały, że, że właśnie, że wcale tu nie trzeba wielkich um, nakładów, czy to finansowych, wielkich umiejętności, żeby coś w naszym życiu seksualnym nowego się zadziało, że nasze fantazje są bardzo różne I nasze potrzeby są bardzo różne. Właśnie różnimy się. Każdy ma swoje fuj, każdy ma swoje mniam. I, i bardzo ważne, żeby tego nie oceniać, a rozumieć to, szanować, ale, ale nie oceniać. Że jeśli ja bym czegoś nie zrobił czy nie zrobiła, to nie znaczy, że, że osoba robiąca to, to jest w jakiś sposób gorsza, nie wiem, wyuzdana i tak dalej. Um, czy, czy na przykład, czy że jest cnotką w drugą stronę. Um, Generalnie najważniejsze, myślę, że w seksie jest to, żeby, żeby podążać za tym, co jest naszymi faktycznymi potrzebami, tym, co sprawia nam przyjemność. Z jednej strony fajnie jest testować nasze granice, przekraczać je, rozwijać się, próbować nowych rzeczy, sprawdzać, jak nasze ciało reaguje w nowych sytuacjach. No ale trzeba, trzeba mieć taką przestrzeń bezpieczną do tego, przestrzeń, w której wiemy, że możemy powiedzieć stop, że możemy próbować, ale właśnie te próby mogą być nieudane, że to, co na, w naszych fantazjach wydaje się ekscytujące, to, co widzimy w, w porno, w filmach erotycznych, w scenach erotycznych, w mainstreamowym kinie, czy tam w książkach, czy o czym opowiadała nam koleżanka, kolega, wcale u nas może nie, nie zadziałać. Ale oczywiście nie ma się co zrażać, warto jest moim zdaniem szukać. Czasem w ogóle taką nowością wystarczającą, żeby jakaś ekscytacja, jakiś ogień się wzniecił, będzie uprawianie seksu w innym pomieszczeniu niż zwykle. Będzie uprawianie seksu na wakacjach, w hotelu. Generalnie to też nie jest źle, jeśli my ciągle uprawiamy taki sam seks. Póki nam to pasuje i w ogóle też jeśli to staje się pewnym rytuałem naszym, jeśli mówimy zwłaszcza o, o jakiejś relacji, to jest okej. No ale oczywiście docierają do nas różne bodźce, nasze ciało się zmienia, nasze potrzeby się zmieniają, więc nic dziwnego, że, że też pojawia się chęć spróbowania czegoś nowego, zmiany czegoś. Jak z tym działać, kiedy jesteśmy w relacji? Myślę, że, że warto właśnie najpierw zacząć od siebie, od tego, czego ja bym chciał, czy chciała, skąd te potrzeby się we mnie biorą. Następna rzecz to zakomunikować partnerce czy partnerowi, że chcemy na ten temat porozmawiać, ale że, że to nie jest nic, nic strasznego wychodzić od tego, położyć nacisk na to, że to są nasze potrzeby, że to jest coś, co pojawiło się w naszej głowie, że to nie jest tak, że z naszym życiem seksualnym jest coś nie tak, że ta druga osoba, też więcej osób, to są różne przecież konfiguracje, robi coś nie tak, tylko że, że właśnie, że chcemy iść dalej, że z tego czy innego powodu mamy ochotę właśnie z tą konkretną osobą, czy z tymi konkretnymi osobami podjąć nowe wyzwania, coś urozmaicić, czegoś spróbować. Tu oczywiście trzeba mieć e, ciągle z tyłu głowy, że możemy coś zaproponować, ale ta druga strona też ma swoje granice i, i może się na to nie zgodzić. Oczywiście nie ma co naciskać, bo, bo, bo to będzie niekonsensualne. Tak samo jak, jak my, kiedy nam coś ktoś proponuje, to, to mamy prawo odmówić. I, i też często, gęsto z urozmaiceniami, w zależności co to jest, bywa tak, że y, potrzebujemy przemyśleć, potrzebujemy się dowiedzieć o tym w, najpierw na przykład w teorii, przygotować się, przygotować się psychicznie, poczytać na ten temat, mm, zdobyć wiedzę, że, że to nie jest tak, że ktoś rzuca propozycję i my od razu wskakujemy do łóżka i robimy nowe rzeczy. Oczywiście może tak być, no ale nie musi, że czasem potrzebny jest ten czas, że, że odpowiadamy dziś, teraz, teraz nie jestem gotowa, nie jestem gotów, żeby tego spróbować, ale nie mówię totalnie nie. No bo, no bo właśnie, możemy próbować, nie musimy. Także wtedy, kiedy właśnie pojawia się propozycja, czy pojawia się u nas myśl, żeby czegoś spróbować i jednak uważamy, że nie, to też warto zastanowić się, skąd, skąd ta odmowa w nas, ta negatywna postawa. Oczywiście mm, nie po to, żeby się tutaj biczować, że o Jezu, ja się nie, nie potrafię rozwijać w seksie, nie, nie jestem otwarta, czy nie jestem otwarty na nowości, e, czy żeby się wstydzić, absolutnie nie, tylko żeby właśnie e, dowiedzieć się, co to o nas mówi, lepiej siebie poznać. Mm, takie przyglądanie się sobie jest rozwijające i, i, i zawsze warto, e, warto sobie poświęcić ten czas, zadać sobie pomocnicze pytania. Też tym, co często się wiąże z eksperymentowaniem, to właśnie to, że z tymi różnymi nowościami, pierwszymi razami, to, że mówimy o nich w takim kontekście właśnie partnerstwa, relacji, związku, no bo wydaje nam się, że, że właśnie nad związkiem trzeba pracować, nad relacją, nad tym, żeby z tą drugą osobą nam było dobrze. Zapominamy o tej najważniejszej relacji z samą czy z samym sobą. No bo cóż, samomiłości też możemy się rozwijać, też możemy wprowadzać różne pierwsze razy. Tak jak tutaj właśnie ktoś napisał i wspominam, w ogóle samomiłość, pierwsza samomiłość, okej, super. I możemy znaleźć techniki, które pozwalają nam szybko rozładować napięcie, ale też tak jak już kilka odcinków temu, chyba w pierwszym sezonie opowiadałam o tym, że świetne są te randki z samą czy z samym sobą, kiedy możemy się umówić, wpisać sobie do kalendarza, że to jest czas tylko i wyłącznie dla nas, że dajemy sobie przestrzeń na różne przyjemności. I właśnie fajnie jest pomyśleć, co nowego można by wprowadzić, jakie nowe bodźce. To, to pozwala nam się lepiej poznać, sprawia, że, że też jest jakaś ekscytacja, ta, ta nowość działa pozytywnie. No i też podczas takiego eksperymentowania zdobywamy wiedzę, którą potem w tym kontakcie z partnerkami, z partnerami możemy wykorzystać. W samomiłości możemy w różny sposób wprowadzać nowości, różnorodność.
Możemy wprowadzić nowe gadżety erotyczne. Możemy także postępować trochę tak jak w seksie partnerskim. Mm, czyli na przykład zawiązać sobie oczy, żeby wszystkie inne zmysły się wyostrzyły i zjeść coś pysznego. Możemy użyć kostek lodu, możemy użyć, e, świeczki do masażu, jakiegoś żelu, który stymuluje też ciało. Mm, możemy miziać się piórkiem, możemy też użyć packi takiej do klapsów. E, także możliwości jest wiele. Także, e, uważam, że mm, robienie takiego anturażu wokół siebie, e, właśnie założenie jakiejś, e, super bielizny, przebranie się, to też jak najbardziej w pojedynkę można, mm, stosować. E, to nie jest tak, że właśnie, e, ś-, świetnie, jeśli mamy świadka czy, e, e, czy ś-, świadkinię, <laughs> chyba tak, mm, e, inną osobę, która, która będzie na nas patrzyła i że dla tej innej osoby warto. Nie, dla siebie też warto. To też jest podniecające w tej autoerotycznym kontekście. Mm, e, myślę, że też taka praca z lustrem podczas samomiłości jest, e, jest fajna. Mm, pozwala właśnie podniecić się swoim widokiem i to jest świetne, ale też obserwować właśnie, jak zachowują się te nasze na przykład narządy płciowe, jak, jak piersi obrzmiewają, jak ta krew napływa, mm, wszystko twardnieje. E, to jest, to jest świetne, żeby, żeby to zobaczyć, żeby też się oswoić ze swoim ciałem w takich, e, momentach. E, i to też, e, jeśli mamy problem, zwłaszcza w, e, relacjach z innymi osobami, wstydzimy się swojego ciała, uważamy, że ono źle wygląda, e, to, to takie napatrzenie się na siebie, oswojenie z tym swoim widokiem w, w momencie podniecenia, e, szczytowania, em, powinno nam choć trochę pomóc. Mm. Ale, y, na pewno, mm, na pewno, jak podkreślałam, wprowadzając nowości, e, warto myśleć najpierw w swoim kontekście, w pojedynkę, czego bym chciała, czego bym chciał, mm, a następnie rozmawiać. Te rozmowy też same w sobie są podniecające. W ogóle szukanie tych inspiracji do tego, bo wa-, tak, z jednej strony możemy nosić w głowie, em, czasem nie wiadomo skąd pomysł, em, który chcemy wcielić w życie, e, a czasem po prostu mamy potrzebę nowości, coś trzeba zmienić. E, i wtedy, wtedy też, e, zaczynają się poszukiwania. Te poszukiwania czy w pojedynkę, czy, czy wspólnie z innymi osobami, e, one same, ta droga do, do znalezienia, m, dowiedzenia się więcej o, o, o danej technice seksualnej, to jest bardzo, bardzo fajne, ekscytujące. Mm, równie ekscytujące jak już same, e, eksperymenty. Mm, myślę, że można tutaj czytać książki, filmy, e, googlować, w ogóle robić taki po prostu niby research, który robimy na co dzień, e, w sieci, ale jednak kiedy to jest research, e, dotyczący przyjemności, przyjemności seksualnych, no to, to myślę, że to jest, e, o wiele, wiele bardziej przyjemne. Mm.
No i cóż, y, i cieszyć się tymi eksperymentami. E, nawet jeśli one, one się okazują ostatecznie no, nie tak, e, świetne, jakby nam się wydawało podczas tego całego poszukiwania, e, jak się nie było w naszej głowie, e, to mimo wszystko pamiętajmy, że one mówią nam coś o nas. Że okej, teraz wiem, że to jednak nie było, to nie tędy droga, że to było świetne, e, kiedy o tym myślałam, myślałem, kiedy widziałem to w wyobraźni, ale widocznie to nie jest moje, a może za jakiś czas będę, e, gotowa czy gotowy, żeby jeszcze raz podejść do tego. Mm. Ja myślę, że też takie, mm, przyzwyczajenie się do tego, że, że, że właśnie, y, szukamy, y, no, nowych technik, szukamy, y, nowych sposobów na przyjemność, y, że, że, że jest naprawdę dużo do, do spróbowania. Oczywiście nie musimy wszystkiego spróbować, jest tego dużo i wybierajmy z tego, z tego seksualnego menu to, co nam najbardziej pasuje, co jest nasze, a, ale to jest, y, to pozwala nam przyzwyczaić się do tego, że, że właśnie w tym seksie są zmiany. E, że te zmiany na pewno też będą wymuszone w którymś momencie przez nasze ciało, e, które już nie będzie, mm, w pewnym wieku reagowało tak, jak reagowało, kiedy, nie wiem, mieliśmy po dwadzieścia lat, e, że, że siłą rzeczy, e, bardziej, nie wiem, skupimy się na przytulaniu, na seksie oralnym, e, że będzie trzeba może włączyć gadżety erotyczne. E, Ale to jest taka kolej rzeczy i jeśli spojrzymy na to właśnie tak, że, że to jest, e, po prostu pewien rozwój, że to jest pewien proces, pewna zmiana, e, i, i nie, nie odłożymy tego seksu, e, po prostu na półkę, kiedy już, e, nasze narządy płciowe nie będą tak sprawne, em, jak w młodości, tylko, e, potraktujemy to jako pewnego rodzaju challenge, że dobra, nie tak, to inaczej, bo nasze ciało jest seksualne, em, bardzo długo, praktycznie do samej śmierci, o ile sobie tylko na to pozwolimy. Mm, i, i to dla mnie na przykład jest bardzo pozytywna perspektywa, e, i, i, i z tą perspektywą chciałam Was zostawić. Życzę Wam, e, wielu pierwszych razów, e, na Waszych własnych zasadach, e, wielu ekscytacji i przyjemności. Pa, pa.